Halo, halo, dzień dobry, czy nas widać, czy nas słychać?
Dzień dobry, witam wszystkich.
Poczekamy sekundkę, dwie, aż pojawią się kolejne osoby na live'ie. Szybkim, spontanicznym. Jesteśmy w przerwie obrad sesji Rady Miasta. Moim gościem pan burmistrz Mateusz Popławski. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Witam pana redaktora, witam mieszkańców.
Pozwoliłem sobie, szyb, pozwoliłem sobie szybciutko porwać pana burmistrza i zapytać, jakby podbić temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo wczoraj na Facebooku pojawiło się takie zacne ogłoszenie. Pan burmistrz oferuje swoje usługi, że wykona każdą pracę, podejmie się każdej pracy w ramach licytacji, w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, czyli ta osoba, która zaoferuje największą kwotę, może liczyć na co? Na każdą, pan burmistrz wykona każdą zleconą pracę? Jak to będzie?
Może nie każdą, ale miejmy nadzieję, że, że, że każdą, na tym może, możemy się deklarować. E, zaczynając od początku, no uważam, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to jest coś dobrego, a do dobrego trzeba swoją cegiełkę dodać i ja taką cegiełkę wczoraj dodałem.
Mhm.
Licytacja mojej pracy, jeden dzień pracy w, w firmie, która wygra licytację. Wczorajszy ruch na Facebooku pokazuje, że może być zainteresowanie tą licytacją i zachęcam wszystkich, również osoby prywatne, do licytowania, bo mogę być również opiekunem do dzieci lub, lub pomocą domową. Więc
Czyli żadnej pracy pan burmistrz się nie boi, a gdybyśmy tak mogli jeszcze w dwóch zdaniach technicznie powiedzieć, gdzie szukać tej licytacji, kiedy ona wystartuje i...
licytacje, większość licytacji będzie, będzie robiona ze sceny w Parku Miejskim już w najbliższą niedzielę. Zapraszam wszystkich mieszkańców na finał WOŚP. Jednocześnie dbajmy o swoje bezpieczeństwo, więc zachęcam do, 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 odleg- do zachowania odległości, e, dystansu społecznego, żeby ten finał uczcić, ale też w sposób bezpieczny.
Także my się przyłączamy, widzimy się w niedzielę wieczorem w Parku Miejskim.
Widzimy się oczywiście.
Dziękujemy, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.